Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Kriman, a to jest W czterdzieści trzy i to jest nowa seria na moim kanale, którą zapowiadałem już w poprzednim odcinku z Shakes and Fidget, chociaż pewnie nie wszyscy go oglądali, więc dlatego jeszcze mówię. Yy, świeżutko stworzone konto na nowiutkim serwerze, który dopiero co wystartował. Yy, no tak, no świeżutki, ale już ludzie mają tutaj po dwudzieste poziomy, na przykład berserkerzy to pewnie dzisiaj dobiją du, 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 taki dwudziesty piąty, chciałem powiedzieć duży. Yy, dwudziesty piąty czy coś, a ja tutaj, do, nie wiem, wbiję maksymalnie jakiś tam dwudziesty, pewnie skończy się na tym, że wbiję dwudziesty czwarty i tam jakieś części tej, tej liczby. Yy, ale odblokowaliśmy sobie, znaczy ja kupiłem sobie yy, Raptora, jak widzicie, mamy rasę ork. Nic nie wpakowujemy na razie w statystyki, bo mi się to nie opłaca. Już na serio lepiej wejść i dać to w gildię, żeby mnie nie, z niej nie wyrzucili. Kiedy zaczynałem tutaj na serwerze, to byłem w gildii przez chwilę, gdzie był człowiek, który się nazywa pa, pa, Paul Terra. Dobra, on jest po prostu w gildii Ikea czy coś tam, tylko może ją znajdę. O, tutaj jest. Tu jest. O, w ogóle są bluzaki. O, jest zakreble na tym serwerze. Ciekawe. Yy, dobra, pa Paul Terra, widzicie, on ma znaczek tego. Byłem przez chwilę w tej gildii, ale mnie wyrzucili przez bezczynność, bo chciałem poczekać na jak najwyższy procent z tego, więc uznałem, że zacznę sobie expić już, żeby mnie nie wyrzucili też z tej. Yy, no ale na razie tam powoli będziemy sobie wbijać poziomiki. Tutaj karczmę sobie nastawimy. Teoretycznie powinienem kupić sobie gryfosmoka, ale te grzyby przydadzą mi się dużo bardziej na przewinięcie w karczmie w poszukiwaniu klasera dokładności i na zrobienie dziesięciu, znaczy na wypicie dziesięciu piw, czyli w sumie trzy paski, zrobienie trzech pasków, a potrzebuję jeszcze mieć na następne dwa dni tutaj gry na, peł na pełnej, bo już potem nie będę raczej robił trzech pa pasków, tylko będę robił po jednym. Po prostu te grzyby są potrzebne. Kręcić na razie nie kręcę, oglądać tych też tam, w sensie telewizorków i reklam też nie będę oglądać. Jesteśmy na razie w miarę nisko, przynajmniej moim zdaniem, nawet tarczy nie mamy. Ale to potem sobie poszukam jakichś rzeczy bardziej konkretnych, tak po prostu dalej. Yy, Lochów niestety jeszcze nie mamy, więc jak się skończy ta misja, to ja robię cięcie i widzimy się, jak już dobiję klaser dokładności. Więc widzimy się za chwilkę. Witajcie po krótkiej przerwie. Jak widzicie, dobiłem już dziesiąty poziom, czyli tym samym możemy w tym momencie odblokować sobie klaser dokładności. I w tym momencie Jak już, jak już możemy odblokować klaser dokładności, nie powinniśmy absolutnie nic robić na postaci. W sensie już nie ekspić w karczmie, tylko naekspić jak największą premię od klasera. O, za pierwszym razem bardzo dobrze. Mamy y, jeszcze dwadzieścia pięć golda, kupię z tą potkę. A to tak, tak przy okazji, tak awaryjnie. Yy, tak jak mówiłem, na razie nic w statystyki nie wpakowujemy i teraz bierzemy się za... Jak ja w to nie wierzę po prostu. W sensie, z jakiegoś powodu nie mogę tego przewijać. Głupie, jest jakieś zepsute. To poszukajmy graczy na przykład na dwóch tysiącach. Dobra, to za nisko. To poszukajmy graczy jak na tysiąc pięćset. Yy, takich, którzy już mają coś na sobie, żeby nabijać sobie premię. No i tak na razie teraz to będę robił, nie będę nic w karczmie robił i przy okazji już będę teraz oglądał te, tą telewizję, żeby już móc yy, złotnika nabijać. Walki jeszcze na arenie by się przydało porobić, chociaż pewnie nie będę mógł ich za bardzo pokonywać, tych przeciwników tutaj, tak, tak jak podejrzewałem, bo nie mają podbite już te statystyki. A ja tak nie za bardzo, no to chyba powinniśmy trochę tutaj dać sobie w statystyki. No tak, żeby, żebyśmy nie byli taki, tacy chudzi, jak, jak jesteśmy na początku gry. To jest bardzo potrzebna rzecz. Już to nam wystarczy. Tutaj jeszcze na maksa. Dobra, więc teraz sobie nabiję premię do klasera i porobię trochę ten. I jak odblokuję loch i będę już raczej miał szansę na jego pokonanie, to wrócę do was, więc do zobaczenia. Witam was ponownie, ale tylko na chwilę. Bardzo śmieszna rzecz się stała. Poza tym nabiłem już cztery procent klasera, to i achievementa wbiłem e, drugi ekran. E, bardzo, bardzo łatwo było go zdobyć, po prostu się zalogowałem na komputerze. E, to <laughs> jestem dziesięciopoziomowym wojownikiem, który jest w top trzysta, w sensie powyżej top trzysta. To mi topka nie działa. No i na przykład taki tutaj, ten, ten co jest wyżej w gildii u mnie, on jest w top tysiąc pięćset, więc coś tu jest nie tak. <laughs> I to jest bardzo śmieszne, nawet ja napisałem to, o tym w gildii i wszyscy jak? <laughs> I w ogóle, ja w ogóle nie, nie wiem dlaczego. E, ale dalej będę zbierał premię klasera e, i tylko dlatego była ta przerwa, więc wracam do zbierania premii.
Witam was po ostatniej już na dziś przerwie. Mog- muszę wam powiedzieć, że już jest po godzinie dwudziestej trzeciej. Ja zacząłem sobie expić i pomyślałem sobie, że powinienem jeszcze coś dograć do końca odcinka, więc mogę, więc wam zaprezentuję teraz postać. Postać ta zbu- została zbufowana, dostała trochę, yy, trochę jej statystyki napu- napuchły. Yy, zacząłem sobie robić lochy, więc pokonałem już zjawę. Zjawa była banalna już z tymi statystykami. Yy, no po prostu, jak widać, jakby już nie miała szans, po prostu. Jesteśmy za dobrzy. Yy, raczej nie zrobię kolejnych lochów dzisiaj, a to z tego powodu, że muszę zagrzybki pominąć, a jest już dwudziesta trzecia dwadzieścia, coś koło tej godziny.
Księżyc przepięknie dziś.
Więc nic nie zrobię. Yy, prze, prze, zmieniłem gildię na bluzaki. Bluzaki ma, miały, ma, miały wyższe procenty, dlatego się przełączyłem. Przy okazji jest tutaj zakreble, więc bardzo fajnie. Yy, staram się oczywiście bić jak najwyższy poziom, yy, ale tutaj
Właśnie próbowałem zasnąć.
ekwipunku absolutnie nie podmieniam. Podmienię dopiero jutro, bo jako że lochów nie robię, to w sumie nie, nie potrzebuję nic, żadnego, żadnej podmianki, więc po prostu y, poczekam sobie na darmową wymianę sklepu jutro. No i sobie wymienię wtedy. I w ogóle nałożę sobie rzeczy tutaj wtedy. A ci ludzie głupi gadają.
Czeka na ciebie.
Wkurza mnie to. Ale dobra. Więc y, wchodzimy do karczmy. Y, będzie timelapse z awczenia. Głównie będę pomijał za klepsydry, bo mało strasznie czasu zostało, ale i tak będzie timelapse z robienia questów, więc widzimy się po timelapsie. Witam was już ostatni raz w tym odcinku. Jak widzicie, z całej awki dzisiejszej udało nam się wbić dziewiętnaście poziomów, co jest całkiem dobrym wynikiem moim zdaniem. Jesteśmy na trzysetnej topce, pewnie spadniemy i tak jutro, bo mamy za małe statystyki, żeby się utrzymać tak wysoko. Trochę przedmiotów i tak podczas tej, tych misji poznajdywałem i w sumie dobiłem jedenaście procent z klasera, co też jest bardzo fajną liczbą.
Yy, w gildii naszej nie ma nikogo, żebym mógł się z nim porównać yy, tak wojownikowo poza, ni-, poza właśnie Zakreble, ale on grzybi. I poza tutaj był jeszcze jeden taki człowiek, yy, to będzie on, tak. I on też kupił grzyby, więc yy, go też nie, z nim się też nie porównuje. Yy, więc jakby mogę uznać, że jestem najlepszym free-to-play wojownikiem w gildii i może na serwerze. Może. Yy, przynajmniej na razie. Yy, zbliża się już godzina dwudziesta trzecia. Jutro rano nagram kolejny odcinek. Możemy jeszcze spróbować za jednego grzybka zawalczyć z szkieletem. Ale za jednego. Więcej nie próbuję, ale prawie na pewno go pokonamy. Sobie po prostu zobaczę, zobaczymy. No to wojownik, no to walka będzie łatwiutka. Statystyk mamy dużo więcej, tak samo życia, wszystkiego mamy dużo więcej, więc jest niemożliwe, żeby nas pokonał. Jakby to był zwiadowca, to jeszcze byłaby szansa, bo, bo zwiadowcy to magię robią z tymi unikami, ale wojownik to tak nie za bardzo. Przy okazji mamy tarczę, dwadzieścia dwa procent bloku, całkiem niezła, plus dodaje nam siłę i wytrzymałość, z tego co pamiętam, albo dużo siły. Były dwie takie, już nie pamiętam, ale to raczej ta, co powiedziałem. Siła plus, nie, siła plus szczęście, sorry. Te rękawiczki od, od razu zmieniamy, to sprzedajemy, mamy dziewiętnaście procent pancerza, no ale to wszystko przez to, że nie podmieniam ekwipunku. Yy, Na arenie możemy jeszcze zawalczyć do godziny dwudziestej czwartej, bo starałbym się wbić, yy, znaczy tam powbijać jeszcze to trochę tych poziomów. No ale w sensie poziomu klasera oczywiście, premii do, od klasera, no ale raczej nie wbiję już za dużo. Yy, dobra, tego zaatakujemy. Plus cztery, mm, bardzo fajnie. Yy, nastawimy sobie wartę potem. I to chyba wszystko w tym odcinku. A jeszcze zakręcimy ten jeden raz kołem. Czekał na mnie od godziny szesnastej. Czekało na mnie to zakręcenie. A, jakiś śmieć. No trudno, no już podmienię jeszcze tylko, że na zręczność i na inteligencję totalny śmieć dla nas, ale to nieważne. Ważne, że, że ten, bo i tak nie mieliśmy w zamian za tego, zamian za to nic, więc dobra. Więc to chyba wszystko na dziś. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli wam się spodobało, możecie stawić łapkę gó- w górę, subskrypcję i widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia, cześć i czołem.